Zwarty szyk. Oczywiście ze względów bezpieczeństwa nie używamy bagnetów, natomiast
Przecież się nagoniły.
i prośba oczywiście dla żołnierzy, nie uderzamy w karabiny kolegów, bo jednak jest to dość kosztowna zabawka. Tym bardziej, że koledzy mają tu broń także epokową, proszę Państwa. To nie to, że to są tylko i wyłącznie repliki współczesne, ale wiem, że koledzy z Rzeszowa dysponują bronią także pamiętającą wydarzenia roku 1863 i 4. Pamiętają Państwo taką rycinę Grottgera, bój. Też mamy taką scenę, w której właśnie zbici plecami do siebie powstańcy odpierają jakieś natarcie i w takim szyku, jeśli karabin miał nałożony bagnet, no to sięgał dobre 2,5 do 3 metrów długości i był skuteczną bronią, która mogła zapobiec cięciu szablą. Natomiast nie była w stanie taka broń, taki karabin z bagnetem odeprzeć natarcia piką. Pika, czyli długa drzewcowa broń, którą używali kozacy. No, w takim starciu piechur ze swoim nawet 3-metrowym orężem nie był w stanie obronić się przed... Znaczy był w stanie, jeśli zbijał odpowiednio, ale na pewno przewagę miał kozak z długą piką. Nie udało się poszczerbić powstańców, którzy w szyku karę sprawnie odpierają natarcia dragonów. Oddziały powstańcze wycofują się tu bliżej mnie, natomiast zostawiają pole polskiej kawalerii, która gdzieś pognała za Rosjanami i w tym momencie pojawi się po to, żeby stoczyć pojedynek z dragonami. Oddziały powstańcze cofają się, odsłaniając pole. Przed nami, proszę Państwa, ostatnia potyczka kawaleryjska, a za chwileczkę znowuż do bitwy na koniec wejdzie powstańcza piechota. Zobaczymy taki piękny atak na bagnety. Tyralier powstańczej piechoty błysną w tym zachodzącym słońcu polskie bagnety w ostatnim natarciu na moskiewską piechotę. Oddziały powstańcze cofają się, dając miejsce kawalerii. Zobaczymy, jak sprawnie potrafią teraz się wycofać z zajętych pozycji. Jeszcze jedna salwa do przeciwnika. Prawe skrzydło wysunięte do przodu hamuje ewentualny postęp rosyjskiej piechoty. I oddziały powstańcze cofają się na wysokość publiczności, odsłaniając, ale robią to wszystko sprawnie, robiąc miejsce dla kawalerii. I w tym momencie na pole Wjeżdża rosyjska kawaleria. Oddziały powstańcze posiadały sztandary. My dzisiaj pod dworem mieliśmy taką scenę, w której młoda dziewczyna przekazała powstańcom sztandar. Sztandar własnoręcznie wyhaftowany. Bardzo często rozmaite kobiece organizacje, tajne, bo przecież oficjalnie legalnych, patriotycznych organizacji nie można było prowadzić. Takie organizacje przygotowywały najczęściej to, co w wojsku jest niezwykle potrzebne, a do czego mężczyźni nie mają specjalnie zacięcia, czyli bandaże, opatrunki, prowiant, lekarstwa, ale też niejednokrotnie wyszywały sztandary powstańcze. Nieliczne z nich przetrwały do naszych czasów i zdobią niektóre tylko muzea w kraju. Jednym z takich sztandarów, który ocalał, jest właśnie sztandar wspomnianej przeze mnie kawalerii Edmunda Różyckiego, kawalerii tego pułku jazdy wołyńskiej, sztandar nawiązujący do sojuszu dwóch bratnich narodów wchodzących w skład Rzeczpospolitej, a więc Rusinów, dzisiaj nazywanych Ukraińcami, i Polaków. Na tym sztandarze Wołyńców wyhaftowany był Archanioł Michał i orzeł biały w koronie. Widzimy też tutaj sztandar rosyjski, tak, to ten biało-niebieski sztandar z wyhaftowanym cyrylicą napisem za ojczyznę i cara i prawosławnym krzyżem. Kończy się potyczka kawalerii, dragoni spędzeni z pola z polskimi ułanami na karkach opuszczają pole bitwy. W naszym widowisku udział wzięło 20 kilka koni, to teraz wyobraźcie sobie Państwo szwadron liczący ponad 100 koni, a to też jeszcze nie była jakaś znacząca siła. Najczęściej jednak Rosjanie w tych walnych bitwach uczestniczyli, wystawiając w pole kilka szwadronów. Tych kilkuset jeźdźców musiało robić niesamowite wrażenie i taki piechur trzymający w ręku karabin z bagnetem naprawdę musiał mieć żelazne nerwy, aby przyjąć natarcie szarżujących dragonów, ale i w drugą stronę. Rosyjski piechur też musiał niejednokrotnie stawić czoła powstańczym pikom i szablom w atakach desperackich. Chociażby taki atak przeprowadził w bitwie pod Małogoszczem młody kapitan Jaszowski. Niewielu miał tych swoich kawalerzystów, ale aby zatrzymać napierające na miasteczko kolumny rosyjskie, poprowadził szarżę, w której poległ, pochowany jest na górce Cmentarnej, na cmentarzu w Małogoszczu, obok innych powstańców poległych w tej bitwie. Koledzy z Małogoszcza świetnie tę historię znają. Szarża kapitana Jaszowskiego uratowała oddziały Langiewicza, który sprawnie z tej matni wyprowadził oddziały piesze. Łupem Rosjan padły tabory. A skoro wspomniałem o Jaszowskim, proszę Państwa, są Jaszowice pod Radomiem, prawda? Więc to jest gniazdo rodowe Jaszowskich. Co prawda kapitan Jaszowski nie urodził się już w Jaszowicach, ta rodzina już stąd wtedy wyemigrowała na Mazowsze i Jaszowski przyszedł na świat tam właśnie. Natomiast ich gniazdem rodowym były Jaszowice pod Radomiem. Skoro powiedziałem o Jaszowicach, to warto wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Proszę Państwa, z Jaszowic pochodził syn właściciela Jaszowic, który nazywał się Rutkowski. I postać przeszła do historii dlatego, że był jednym z pięciu poległych w tej wielkiej manifestacji w kwietniu 1861 roku na ulicach Warszawy. Tych słynnych pięciu poległych, od których zaczęły się wielkie manifestacje i w efekcie przyspieszyły wybuch powstania, to wśród tych pięciu poległych był chłopak z podradomskich Jaszowic, Rutkowski, Mieczysław chyba, jeśli dobrze pamiętam. Ostatnie starcie piechoty. Proszę Państwa, epopeja oddziału Malinowskiego właściwie zakończyła się tym, że po bitwie pod Molendami ten oddział się rozformował, broń zakopano, żołnierze rozeszli się. Nie wiemy, co się stało z Malinowskim, nie wiemy, jak miał na imię. Najprawdopodobniej jest to ta sama postać znana z Podlasia, gdzie w roku 63 taki dowódca dowodził. I większość tych żołnierzy Malinowskiego przyszła tu w Kozienickie właśnie z tamtej strony Wisły. Próbowali tu jeszcze rozniecić to powstanie, ale tak jak wspomniałem, po ukazie carskim, po tym jak car uwłaszczył chłopów, trudno było już zachęcić mieszkańców kozienickich wsi do wstępowania w szeregi powstańcze. Raczej oddział jego wykonywał zadania policyjne, zadania żandarmerii, między innymi tropiąc, ścigając szpicli, donosicieli, kolaborantów, no i takich paru chłopów z Puszczy Kozienickiej Malinowski powiesił za sprzyjanie Moskalom. Ten oddział został rozformowany. Wspominałem już o oddziale kawalerii Jana Rudowskiego, który jeszcze pod Orońskiem ukąsił Rosjan, ale tam zdecydował się już tych wziętych do niewoli żołnierzy z eskorty poczty nie zabijać. Wygłosił do nich tylko przemówienie, żeby mieli świadomość przeciwko komu i w jak złej sprawie walczą, i puścił ich wolno po uprzednim rozbrojeniu.
Rudowski przeżył powstanie, resztę życia spędził na emigracji. Jak wielu spośród tych, którym udało się przeżyć wydarzenia roku 63-4, dość duża grupa powstańców z naszego regionu resztę życia spędziła w Galicji, przeszła przez więzienia austriackie, ale byli tacy, proszę Państwa, którzy trafiając w ręce austriackie, zostali siłą wcieleni do armii austriackiej, jak jeden z chłopaków, którego nazwiska teraz sobie nie przypomnę, ale pochodził z Chlewisk pod Radomiem, trafił do armii austriackiej i z armią austriacką wysłany został do Ameryki Południowej, gdzie walczył o wpływy Habsburgów w jednym z amerykańskich krajów i tam zginął, tonąc w rzece. Te informacje przyszły tu do Chlewisk, także zobaczcie Państwo, jak wojna potrafiła w tamtych czasach rzeczywiście miotać ludźmi po całym świecie. Wstępując do oddziału powstańczego pod Radomiem, nie sądził, że skończy żywot w Ameryce Południowej. Ale tak to bywało. Ci, którzy trafili do Galicji, bardzo wielu z nich mieszkało później we Lwowie, na przykład hrabia Męciński, który zasłaniał Czachowskiego pod Jaworem Soleckim, dokładnie zasłaniał własną ręką tę rękę. Tę rękę dragon jednym cięciem szabli mu odrąbał, stąd do końca życia był kaleką, ale Męciński przeżył, zresztą pomógł mu w tym przeżyciu rosyjski oficer, który Czachowskiego wytropił i Męciński został przerzucony przez granicę austriacką, przeżył powstanie, resztę życia spędził we Lwowie. I tam jest pochowany. We Lwowie na cmentarzu na Łyczakowie znajduje się tak zwana Powstańcza Górka. Tam znajdą Państwo nazwiska wielu powstańców, o których mogą Państwo przeczytać w literaturze dotyczącej powstania styczniowego w naszym regionie. Zmarłych we Lwowie grzebano w jednym miejscu, stąd właśnie powstał na cmentarzu Łyczakowskim taki mniejszy nieco cmentarzyk, ale w którym spoczywają powstańcy styczniowi. I pada komenda bagnet na broń. Proszę się tylko nie śmiać, panowie, bo wtedy zdjęcia są głupie. Straszna to była wojna, każda wojna jest straszna, natomiast no rzeczywiście w tych bitwach trzeba było wykazać się tyleż umiejętnością walki, co i zimną krwią, bo przecież tę śmierć zadawało się patrząc wrogowi prosto w oczy. Dziś często żołnierze nie widzą się, a zadają sobie śmierć na duże odległości. Rany w takich bitwach bardzo często były ranami śmiertelnymi ze względu na brak środków dezynfekujących, pchnięcie bagnetem, a już szczególnie postrzał ołowianą kulą, to były